Potem rozmawiałem z nim, a na końcu z Multim. To też gadałem z Maćkiem. I Maciek jest stary tak, że on mi kurwa też takie trochę myślenie ukształtował, żeby nie, że wiesz, o tu rozpierdalasz.
Ostatni.
Po raz ostatni.
Jezu. Nie no i chuj, no.
Nie, z... Zony jest zajebisty. Zony jest zajebisty.
Pijcie, idziemy, bo serio zimno.
Stary, Zony jakby tu z nami siedział, to byśmy mieli kurwa...
Mi właśnie w stopy jest zimno, no.
O. On jest naprawdę, to jest naprawdę zajebisty człowiek. I to jest gość, który zarobił w kurwę siana. W kurwę siana.
Ja już sobie dam kamerę tu. To jest ostatni ten. Git?
Nie. Nie, bo...
Mamon!
Stop! Stop! Pokaż mnie!
Już.
Nie róbcie takiej narracji, bo Maciej Zony Zonik to jest zajebisty człowiek. Ja go kurwa kocham. To jest, to jest człowiek, który mi... Ej! Ale tak jak ci Kuba... Ej! Tak jak, tak jak ci Kuba pokazał, co w życiu robić. Nie, dobra, ja, ja idę tam. Da, dawaj front kamerę.
Git? Git?
Tak, ja jestem git. Widzowie.